Cześć, witam bardzo serdecznie w naszym kolejnym spotkaniu. Dzisiaj będzie o tym, jaką dostałam niedawno pokutę. Wiem, że Was to bardzo interesuje, więc zapraszam. Wybaczcie ten wstęp, ale tak Was próbuję zawsze zainteresować, żebyście chcieli oglądać te filmy do końca. A w ogóle mam wrażenie, że zazwyczaj najlepiej sprawdzają się filmy, w których jest powiedziane 3 dobre rady, jak coś tam. A ja nie lubię nagrywać takich filmów, bo wychodzę z założenia, że jest znacznie lepiej, kiedy człowiek myśli samodzielnie i kiedy sam dochodzi do pewnych wniosków i kiedy ma przestrzeń, żeby pomyśleć, zastanowić się, zatrzymać się i potem podejmować decyzje i coś odkrywać, niż jak ktoś mu na tacy poda odpowiedź i rozwiązanie i jakąś receptę. No ale to jest taka moja postawa, nie wiem jak wy macie. W każdym razie dzieliłam się tym na moim Instagramie jakiś czas temu, że podczas jednej z moich spowiedzi jako pokutę ksiądz mi zadał takie zadanie, że mam przez 10 minut mówić Panu Bogu o swoich marzeniach. I przyznam się Wam zupełnie szczerze, że moja pierwsza reakcja była dosyć taka nieuprzejma, bo pomyślałam sobie, że chyba ten ksiądz zwariował, że jak to mam mówić Bogu o moich marzeniach w czasie pokuty, realizując pokutę sakramentalną, no, że tu coś innego powinno się robić. Ale potem zrozumiałam, że to była jego wielka mądrość i myślę, że też natchnienie Ducha Świętego. Więc zachęcam Was, nie jako pokutę, tylko jako trochę styl życia i jako dobry pomysł na spędzenie może 10 minut dzisiaj. Znajdźcie czas, żeby powiedzieć Bogu o Waszych marzeniach. Jeżeli On ma być pierwszy, jeżeli On ma być najważniejszy w naszym życiu, to dlaczego miałby nie słuchać o tym, co jest dla nas ważne? Dlaczego miałby nie usłyszeć o naszych planach, o tym, czego chcemy, za czym tęsknimy, co jest nam potrzebne? Ja zresztą myślę, że Bóg na to czeka, że Bóg chce o tym słuchać, że to jest dla Niego ważne. Że nie tylko te momenty, kiedy oddajemy Jemu chwałę, nie tylko te momenty, kiedy Go za coś przepraszamy, nie tylko te momenty, kiedy stajemy przed Nim po prostu, tylko po to, żeby pobyć, są ważne, ale również te momenty, kiedy tak na serio i ostatecznie otworzymy przed Nim swoje serce i pokażemy Mu, co jest dla nas ważne. Bo On chce być blisko tego. On chce być blisko nas zarówno wtedy, kiedy jest nam bardzo dobrze i kiedy jesteśmy szczęśliwi i kiedy rozpiera nas radość, jak i w tych momentach, kiedy jest nam bardzo trudno. On chce być z nami wtedy, kiedy niesiemy krzyż, kiedy upadamy, kiedy może nas wydobywać z naszych grzechów. Chce być z nami po prostu zawsze. I nie bez powodu Pismo Święte nam mówi: nieustannie się módlcie.
I być może dzisiaj jest dobry dzień, żeby w czasie modlitwy opowiedzieć Mu właśnie o tym, co byśmy powiedzieli najlepszemu przyjacielowi na kawie. Wypijmy dzisiaj kawę albo herbatę z Panem Bogiem. Widzimy się za tydzień. Mam nadzieję, że to będzie tydzień, w którym będą się realizować te rzeczy, które przekażecie Panu Bogu i że to będzie czas wspaniały. Trzymajcie się, a ja Was serdecznie ściskam. Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć!